Cześć kochani! Mam dzisiaj dla Was szybką inspirację na pyszną kawę, która doda Wam energii, ale tak na dłużej, nie tylko na chwilę po wypiciu i e, zapewni Wam uczucie sytości, więc jeśli staracie się e, próbować e, na przykład post czasowy intermited fasting albo właśnie szesnaście na osiem, no to to będzie idealna po-, propozycja na poranek. E, Ta kawa również się fajnie sprawdza przed aktywnością fizyczną, na przykład, e, właśnie przed pierwszym posiłkiem jeszcze. Także, e, dokładny opis korzyści z picia kawy kuloodpornej, e, zamieszczę poniżej, także teraz szybciutko robimy. Do przyrządzenia takiej kawy potrzebna nam, e, filiżanka taka spora, świeżo zaparzonej kawy, najlepiej w ekspresie, czarnej. Ta filiżanka ma jakieś trzysta mililitrów. I do tego potrzebujemy łyżeczkę oleju kokosowego nierafinowanego oraz łyżeczkę masła, najlepiej klarowanego. U mnie akurat klarowane się skończyło, więc jest, y, klasyczne, ale najlepiej byłoby klarowane. E, I to dodajemy do, e, do naszej kawy. Możemy jeszcze dodać odrobinę cynamonu, kurkumy, e, co tam lubicie, e, z takich przypraw i miksujemy. Dosłownie jakieś dziesięć sekund na sporych obrotach. U mnie już, e, zmiksowane, tak żeby się po prostu rozpuściły te tłuszcze, które dodaliśmy. I taka kawa, e, słuchajcie, smakuje i wygląda jak kawa z mlekiem, a tego mleka nie zawiera. Zobaczcie. O, nawet mi się nie mieści. A jest, udało się. Proszę bardzo. I taka kawa da Wam mega kopa do pracy, działania, koncentracji. Także reszta, yy, cennych właściwości w opisie. Zapraszam do lajkowania, subskrypcji, dajcie znać, jak Wam smakowało i, e, do zobaczenia w następnym filmie.